Serdecznie, z tej strony Puma i gram właśnie teraz na serwerze Metina DathNote. To będzie krótki gameplay, pokażę wam jak tu się jest, co tu chodzi, jakie są zbroje i co tu jest w ogóle, jak się expi, jak leci exp. Tu w ekwipunku mamy na start tarcze, naszyjniki. To zakładamy teraz bransolety, buty, kask, kolczyki. Coś mi sobie wejść. O, właśnie leci. Idziemy poekspić. Idziemy do ekspowiska. Te ręki przełożymy tutaj. I jedziemy. Jak widzicie, exp strasznie szybko leci. Jest to serwer Easy Hard. Już mamy drugi poziom. Trzeci. Drop jest dobre, torby szczęścia lecą, to jest potrzebne. Poekspimy do piątego, pójdziemy po umiejętność. Na początku ja zawsze wszystko daję w peżeta na początku. Albo w siłę. Który mamy? Ósmy już mamy ósmy. A ile farmiłem? Może z minutę. Pójdziemy teraz po umiejętność, pokażę wam sklepy jakie są. Serwer się rozwija, bo nie powiem, bo się rozwija. W wyższych levelach się troszkę ciężej XP. Bo już mam drugą postać, na której gram. To stworzyłem tak, o, żeby wam pokazać. To jest sklep na wróble, jak inne gry. O, tu wybieramy smoka. Możemy go kupić. Sklep z wyszypcami. Otworzymy sztabkę jeszcze. O, aż. Cóż, na razie nie kupimy smoka, musimy zaczekać 10 sekund, aż otworzy sztabki. Bo nie ma pieniędzy. Tu jest starsza pani. Tu jest egzekutor bitewny. Tu jest dozorca. Tam jest komik, tu jest Sean Pike. Handel różności, handlarka, kowal. Tu mamy handlarza z bronią.
To jest Judak. Co to jeszcze mamy? Handlarkę spec przedmiotów. Strażnik wsi. Dobra, mogę już teraz otworzyć szapki. Otworzyłem, dobra. Tu jeszcze mamy kilka. Otworzymy je. Idziemy jeszcze raz po tego. Po smoka, pokażę wam, jakie są smoki. To będzie szybki i łatwy gameplay. Z tymi chwastami. I tu mamy tak. Pieczęć dzika, pieczęć wilka, tygrysa, lwa, hybrydy, kamiennej heliny, Rico, kamień kota, zbrojnego lwa, lisa, ergona i tygrysa. Ja wybieram to przedostatnie. I właśnie wam pokażę, jak to jest. Chwila. O, i teraz. I właśnie mam takiego smoka fajnego. Jest szybko, bo szybko się nie lata. O, tu jeszcze mamy stajennego. Tu jest Uriel. Serwer się szybko rozwija, bardzo go polecam. Exp do setnego levela leci szybko, ale później już jest coraz ciężej. Nie spalają zbroje, zbroje się nie spalają. Także może tego później gdzieś do roku w pająku, takie duperele. Ogarnijcie na pewno, jak będziecie grać. Myślę, że będzie więcej odcinków z tego serwera Metka. Na razie to jest krótki strasznie gameplay. Także trzymajcie się do następnego odcinka.